Siema, z tej strony Masakra, jestem w tej chwili z kumplem moim Mohitem. Gramy sobie w WOTA, rundyjkę. Jest evencik teraz na północnoamerykańskim serwerze, Droga do E50M i właśnie staram się zrobić sobie 50M. Dzisiaj odcinek będzie chyba nazwany Droga do E50M i może jeszcze coś nagram oprócz tego E50M. Zobaczymy, na razie jest oczekiwanie na bitwę. A coś Mohit opowie co sobie o swoim czołgu.
<clears throat> No, mój czołg to Jagdtiger. Dla znających historię to jest wręcz legenda, legendarny niszczyciel czołgów. Pancerz przedni 250 mm, armata 128 jeszcze stokowa. Jak ktoś gra w WOTA, to będzie wiedział, że to jest armata z Ferdka lub, mówiąc oficjalnie, Ferdynanda lub jak Pantery 2. Osobiście jestem zwolennikiem Ferdynanda, z którego zdobyłem Jagdtigera. No i zaczynam akcję.
Co oczywiście na wzgórze jedziemy jak zawsze, nie?
Najlepsza, tak.
Nasza taktyka.
Tak dla informacji, najlepsza taktyka Jagdtigerem to maksymalnie obniżyć działo, splantować przedni pancerz i jesteśmy prawie nie do ruszenia.
No na E50 to jest różnie. Skąd że i tak cię czasami przebiją.
No niestety.
Czy to w dolną, czy to w górną. Zobaczymy, jak to będzie. Z góry jeszcze pozdrawiam cały klan PL1AD, jak i PL2AD, żeby nie było. I klanowego forum i także TS-a. Mam nadzieję, że nie będzie jakaś zryta bitwa, że zadam znowuż 500 jak ostatnio na kilku bitwach. Więc nic nie zrobię jak zawsze.
No ja lepiej nie powiem, jakie miałem pasmo porażek.
No wczoraj też miałem tak, no nieciekawie. 3-4 tysiące zadane i oczywiście przegrana.
O,
Jak zadam 500, 600 to jest wygrana, żeby nie było. Tak to mnie właśnie ta gra kocha.
mnie też. Dzisiaj trochę się moja zła passa przełamała. Jak żyłem na 100.
Dobra. Pierwszy cel.
Pierwszy mój cel to jeszcze wjechać na to wzgórze.
Dostał. Tam jest jeszcze te 30. Pasowałoby go wyeliminować.
Tam dużo fajnych celów jest.
Kurwa. W bok wieży dostał i nie przebicie. Zobaczymy, co ten Auf Panther robi. Na razie się skitrał, widzę, za skałami. Centuriona o dziwo widzi 110. I chyba nie tylko 110, jeszcze coś mi się wydaje.
Panther 2 jeszcze jest. W tym sektorze jest Burzik i T30.
O, widziałem, Berzik dostał ode mnie. 365 chyba, nie, 385.
No i oczywiście dla informacji, dla każdego, kto Borziga nazywa borsukiem, to się czyta Burzik. W pełnej nazwy nie będę...
A już mniejsza o to, niech każdy sobie czyta jak chce. Byle żeby każdy rozumiał, o co chodzi.
Dobra, nie będę przedstawiać nazwy pełnej, bo jest zbyt trudna dla większości osób.
I skomplikowane.
No, zbyt trudna. Po prostu.
Czekaj, ten Panther jeszcze żyje. Kurde.
Awki Panther żyje, żyje.
Pasowałoby zjechać.
110 jest ładnie wystawiona, więc można spuszować lekko.
Nie zapomnę tej akcji ostatnio, cośmy byli na dziesiątkach. Myśmy tutaj się we dwójkę ustawili z WZ-ką. 132 czy 131.
Aha, tam jest Object 704 i Pantera 2 z przodu.
Aha, dobra.
Ja się dostałem piękne gongi.
O, to 30. Kurde, nie trafiłem tego Berziga. Dobra, jeszcze raz z niego przywalę. Dobra, zdjęty.
To mnie już nie ma.
Ja się za tobą jakoś ustawię, o ile mnie nic nie przebije.
Dwie artki w ciągu jednej sekundy we mnie walnęły.
Aha, o, to nieciekawie widzę.
No. A Object wystrzelił, jeszcze podpalił na zakończenie.
Aha, to widzę, że ładny. 110 wystrzeliła, czy nie?
To taki.
110, nie, nie wystrzeliła.
Już tak.
Teraz wystrzeliła, dopiero teraz. Kurwa. Jezu, ten czołg jest taki zamulony, że on się obracać nie chce. O. No nie czaję, nie? Co ta 110 odbija.
To jest 110, to już jedno z lepszych. W końcu produkcja chińska.
A no ta, przerobione przez Chinoli, nie?
Tak, znaczy zrobiony na bazie ISA trzeciego i jeszcze czegoś, chyba ISA drugiego.
Taka średnia ta bitwa.
Ja bym powiedział, że taka dość słaba.
No dla ciebie słaba, dla mnie taka średnia.
Oddać jeden strzał i to
A, Pantera 2 to się nie ma co obawiać.
przez całą bitwę.
Wow.
Po prostu to nie jest zbyt dobra mapa dla pilotów.
Ślepy jestem. No oczy mi padło.
A przynajmniej
Ja to się tej artylerii boję, wiesz?
no. Artka jest na K1. Stamtąd mniej więcej mnie ostrzeliwali.
A, to mi raczej mnie trafi, jak dobrze przyceluję. Jeszcze się boję tego obiekta. Ja ma HP? O, pełne.
Niestety.
Pantera 2 słaba jest pod side scrapa. Już mówię wszystkim z góry, nie da się nią za bardzo side scrapa robić. Albo BT7 trzeciego tieru, jak to właśnie Mohit kiedyś miał przypadek. Gościu robił side scrapa na trzecim tierze czołgiem, nie? To jest naprawdę. To już przebija.
A w BT7 chodziło wszystko jak w masełko. <laughs>
No, tak jest, no. Tylko jestem teraz, z której strony mi wyjedzie obiekt. No, to jest obiekt.
Ładnie się chowa.
No nic za dużo nie zrobię już teraz, no. Plecy albo przód będę mieć robiony. Czymy.
Będziesz miał obydwie strony zrobione. Pantera wyjedzie z przodu, Object tak dogra moment, żeby idealnie wyjechać ci na plecy.
Mhm, jeszcze tak domyślam się. Mogę się z tej strony skitrać i wiesz, bronić przodu i trochę pleców, jak dam radę. Zobaczymy.
Niby tak.
Widzisz, no, półtora klocka zadane, mam 1600 bez 10 tam damage'u.
Tyły.
Widzę, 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 widzę.
Najlepiej go... Szkoda, że go nie strakowałeś.
No, jakoś go ogram zaraz, czekaj.
No niestety walnąłem się bo jarzma.
O! Ała! Ale boli! A mnie trafił dziad jeden.
Ciekawe, że ten Object nic nie dostał ze splasha.
Kurde. No, bo dostałem centralne uderzenie direct hita, dlatego pewnie. Tak jak widzicie, no. Jak jest przegrana bitwa, to w miarę idzie, jak jest wygrana, to o kan dupy rozbić. I się zada półtora klocka. Nawet czasami mniej. Co jeszcze jedno polecimy?
Idzie jak krew z nosa. Można spróbować.
102 tysiące, ile mi jeszcze brakuje? 80? Poczekaj. A, nie sprawdziłem. 80 coś tysięcy mi jeszcze chyba brakuje. O, znowu dziewiątki, fajnie. Czas się wody napić, bo mi gardło zaczyna wysychać.
No.
O, TYR.
Też klan, z którym mieliśmy sojusz, można powiedzieć, na Ameryce, jak żeśmy jeszcze siedzieli, bo teraz siedzimy na Alasce. Zbyt mała aktywność w klanie. Jeżeli by ktoś chciał dołączyć do naszego klanu, to PL2D przyjmuje od 6 tieru w górę na północnoamerykańskim serwerze, więc zapraszamy wszystkich nowych czy nawet starych graczy grających już w WOTA. Co, na wzgórze, nie?
Tak, tak. Ja oczywiście standardowo będę osłaniać.
Spoko, no ja się tam na górkę nie dostanę, za wolny jestem tą E50.
Dlatego najlepiej by było, jakbyś ich tutaj wyciągał na otwarte przedpole.
No postaram się. Też jestem zmuszony grać na pełnym ekranie, ze względu, że pasek startu by drażnił niektórych i mnie tak samo chyba trochę podczas nagrywania. Dlatego gram na pełnym ekranie, ale zobaczymy, co z tego będzie. Ci powiem, że mam 130 FPS-ów, a przez to, że chyba na frapsie jest ustawiony, dlatego.
Możliwe.
Bo tak to mam 110, 120 czasami jak gram. W zwykłym oknie.
Tylko mamy problem, tutaj za dużo ludu jedzie.
Niech jadą. E50, nie, Boże, E50. E25 to jest. Niech wjedzie tam na górę, zobaczymy, co z tego będzie.
Właśnie dostał. Dobra, jadę też na...
No ale wjechał, nie? Będzie mógł ostrzeliwać tam trochę. We mnie już coś chciał strzelić.
To ja też podjadę na bliski kontakt.
O, proszę bardzo, autolader.
Jeszcze dwa na wzgórzu.
Strakowany.
Waffenträgery.
No ale to nie są autoladery, nie? Zaraz ich wykończę chwilę.
No, z autoloadery to nie są, ale i tak walą szybciej niż... O, chociażby jak Pantera Ferdek.
No, Su z tym jest. No tak, tak, na pewno, nie? Su jest derpem pewnie. 152, tak mi się wydaje. Legendarny derp, gdzie Mohit trafił Mauzę, za ile to go trafił <laughs> wtedy, jak żeśmy grali?
To było na ISU i to było chyba za 70 HP.
No było w przód chyba, nie? Gdzieś go trafił.
W bok.
No kurwa, nie trafiłem. Go wafla. O, ładnie. Dobrze się trochę odegrali za wcześniejszą bitwę.
Oczywiście, tylko ten IS trochę mi makówką za mocno świeci.
Ja się cieszę, że nie mam lagów, wiesz? Internet trochę ogarnia.
Ja też. Tylko trochę mnie przeraża fakt, że zaraz nam na plecy mogą wjechać.
Nie wiadomo. Dobra, dostał Berzik za 370. A nie Berzik, wafel.
Ten też.
Ładnie, ładnie.
A ja od niego.
Is mi zablokował strzał. Nie wiem, na ślepo w niego wali. Myślę, że go przez tą trafi. O nie, TeamSpeak. Przepraszam wszystkich, jeżeli będzie was denerwować, to hey, wake up co chwilę. Tu na centrum pomocy pewnie siedzi, w tej chwili nie mogę wyjść. Kurde. Mogłem z TS-a wyjść.
Mogłeś, mogłeś. Ten IS-8 też siedzi jak wielka krowa i mi blokuje strzał tylko.
O, mogłem. Miej go gdzieś. Czekam, aż ten wafel wyjedzie.
Ja również.
Chociaż mógłbym tam puszę zrobić. O. Wyjechał trochę. A, co za tępy is, kurwa. Tempak głupi. A, Boże.
Poszedł blind shot w E25.
Oh, już bym tego wafla tutaj mi ten tempak nie blokował. W skałę trafił. Wiesz co? Ja to bym wyjechał tutaj. Tylko nie wiem, co tutaj siedzi.
Jeszcze nie wierzę, tam jest E25, który wali z Golda.
Przebił cię.
Dwa razy.
O, dziwne.
Pierwszym razem uszkodził mi Amoraka.
Dziwne bardzo. Kurwa. Głupi TeamSpeak.
Tego wafla jeszcze nie widzę niestety.
Stand.
O, ładnie.
Wiesz, walić tego E25, co on będzie cię walić po 130, tylko ten Su-152 jeszcze tam żyje, pewnie z derpy będzie walić.
Tu już nie ma, ja go dawno zdjąłem.
Jest Su-152, jeszcze jeden. A on jest trochę w innym miejscu zapewne. Ja bym tutaj kurde wyjechał z nią chęcią.
Jest, w drugim miejscu.
Plecy tak słabo. Nasza lewa strona. Nie wiem, czy ryzykować, czy nie.
Zaraz, chwila, tylko zmienię. Się trochę lepiej ustawię. Ups. Właśnie, zmarnowałem zestaw naprawczy na Amoraka, żeby normalnie strzelać i niestety
No. Dobra, zniszczony. No, to powinna być wygrana.
proponowałbym do bazy.
Ty się cofnij na bazę, jak chcesz, a ja tutaj przyjadę.
Dobra. Się cofnę, bo nie mogę sobie nie poradzić.
Spoko. Cóż, jedna wygrana, jedna przegrana. Zobaczymy, jak to będzie. Ciekawe jestem, ile nagrywam. Z 10 minut może? Trochę więcej chyba. Z 15 już będzie.
Możliwe. Wiesz co, przydałoby się, żebyś się tutaj też wrócił, bo ten IS-8 nie jest zbyt rozgarnięty.
No, musisz się cofnąć. Ale we trójkę sobie dacie radę tam.
Ale wiesz, jak to jest z nieogarami. Na nich nie można polegać.
No. A ja ich trochę podrażnię, żeby się cofnęli na kapa ten do siebie. Zaraz wjadę na kapa.
Dobra.
No dobra, to 30 się poszło.
Ja sobie to jakoś radę dam, tu jest kap, kurde, nie zauważyłbym go. Chociaż postaram się ich jakoś z tyłu obstrzeliwywać, poczekaj sekundę. Się ustawię w takim miejscu, żeby była możliwość strzału na tego, jak Panterę dwójkę.
Dobra.
Chociaż zresztą jak zabijać to wszystkich, nie?
Wiadomo. Wiem, że tu jest 120, 152 z derpem.
Dobra, to jadę. U mnie jest jak Panter na strzała, który mnie właśnie nie widzi. I właśnie w tej chwili będzie ginąć. I E75 ma 5% HP jeszcze, tego puknę. O, Su-152. I się na mnie patrzy.
Właśnie tak jak mówiłem, ten X8 jest całkowicie bezużyteczny. Więc zamiast trafić tego Su, to strzelał nie wiadomo.
Dobra. A75 nie żyje. Popełnił błąd. I Su-152. Zdejmiesz go? Czy nie dasz rady?
Tutaj.
O. No i na zakończenie ładnie, jeszcze braterstwo broni dostaliśmy.
Wiadomo.
2400 zadanego. Tak średnio, mogło być lepiej. 27,5 tysiąca na czysto. Dobra. To tyle by było z naszej strony na tym odcinku. Pozdrawiam wszystkich obecnych widzów, jak i nowych, którzy dojdą. Pozdrawiam klanowego, jak i PL1AD i chyba tyle. Wojtek, chcesz kogoś pozdrowić?
Nie, nie, nie trzeba.
Dobra. To my się z wami żegnamy, trzymajcie się, cześć.